Powiemy teraz sobie o opiniach i ich rodzaju. Mamy opinię, o której już wspominałam dzisiaj, o potrzebie wczesnego wspomagania rozwoju. Jest to jedyna opinia wydawana przez zespół orzekający, czyli ma moc orzeczenia. Opinia o specyficznych trudnościach w uczeniu się, czyli dysgrafia, dysleks, dysleksja, dysortografia, dyskalkulia. W sprawie, opinia w sprawie odroczenia rozpoczęcia przez dziecko obowiązku szkolnego, czy w sprawie wcześniejszego przyjęcia dziecka do szkoły podstawowej. Opinia w sprawie udzielenia zezwolenia na indywidualny program lub tok nauki, w sprawie spełnienia przez dziecko obowiązku rocznego przygotowania przedszkolnego poza przedszkolem, w sprawie spełnienia przez ucznia obowiązku szkolnego lub obowiązku poza szkołą, w sprawie zwolnienia ucznia na przykład z nauki drugiego języka obcego, w sprawie objęcia ucznia nauką w klasie terapeutycznej, w sprawie objęcia ucznia zindywidualizowaną ścieżką kształcenia, w sprawie dostosowania wymagań edukacyjnych wynikających z programu nauczania do indywidualnych potrzeb edukacyjnych ucznia. I tutaj musimy chwileczkę się zatrzymać i powiedzieć sobie o tym, że dla ucznia o specyficznych trudnościach w uczeniu się, czyli to, co tutaj mieliśmy wcześniej, i dla ucznia właśnie w sprawie dostosowania wymagań edukacyjnych, zawsze, drodzy Państwo, dla tych dwóch rodzajów opinii, specyficzne trudności i jeżeli opinia o tym stanowi, tworzymy obowiązkowo dostosowania wymagań edukacyjnych. I tutaj też każdorazowo, często prowadząc konsultacje w szkołach z zakresu udzielania, dokumentowania pomocy psychologiczno-pedagogicznej, spotykam się z takim pytaniem, czy każdy nauczyciel ma tworzyć dostosowania, czy może być to jakieś zbiorczy, zbiorcze dostosowanie. I tutaj, drodzy Państwo, nie mamy uregulowania w przepisach, jednakże dla logika tak podpowiada i praca z dzieckiem, żeby to wsparcie rzeczywiście miało odzwierciedlenie. Nie każdy nauczyciel, to jest moje stanowisko, sporządzi dostosowania ze swojego przedmiotu, bo wtedy mamy pewność, drodzy Państwo, że zapoznał się z tą opinią, mamy pewność, że dostosował to do pracy z dzieckiem i do swojego przedmiotu, bo inaczej przekazujemy wiedzę na geografii, inaczej na matematyce, inaczej na języku polskim. Zresztą to dziecko z opinią może inaczej funkcjonować na różnorodnych przedmiotach. Dlatego z każdego przedmiotu osobna opinia, dołączamy to do teczki dziecka. To wówczas przebiega najbardziej sprawnie. Żaden nauczyciel, drodzy Państwo, nie może odmówić tego. Więc tutaj też z praktyki, jeżeli my jako specjaliści to robimy, czy jako wychowawcy to zbieramy, ważne, żeby to ustalić w swojej placówce, nie może się uchylić od tego żaden nauczyciel, ponieważ to jest obowiązek nauczyciela, który pracuje z dzieckiem, aby zapoznał się z dokumentacją z poradni, aby sporządził dostosowania, jeżeli o tym stanowi opinia, i żeby je stosował w praktyce również. Więc tutaj proszę o tym pamiętać. Kolejna opinia w sprawie pierwszeństwa w przyjęciu ucznia z problemami zdrowotnymi do szkoły.
W sprawie zezwolenia na zatrudnienie młodocianego, tutaj chodzi o przyuczenie do danej nauki zawodu, w sprawie braków przeciwwskazań do wykonywania przez dziecko pracy, w innych sprawach związanych z kształceniem. Więc tych rodzajów opinii, drodzy Państwo, mam naprawdę dużo.